Wiele osób słyszało o Szambali. Legendarny kraj, zagubiony w głębi Tybetu, od dawna jest symbolem duchowej mocy i ukrytej wiedzy. Ale niewielu wie, że za jego promiennym wizerunkiem kryje się coś znacznie mroczniejszego i kuszącego. Agarti to nazwa wypowiadana niskim głosem. Miejsce spowite tak grubą zasłoną tajemnicy, że czasami wydaje się, że mówienie o nim jest zabronione. Jakby sama rzeczywistość próbowała wymazać je z ludzkiej pamięci. Dlaczego? Co skrywa ten podziemny świat? Dlaczego najsilniejsi tego świata, od władców po dyktatorów, od wieków próbują się tam przedrzeć, mimo niepowodzeń, zaginięć i tajemniczych porażek wypraw? Co tak bardzo przyciąga ich do tego zamkniętego królestwa, którego przeznaczenie wciąż pozostaje ukryte przed wścibskimi oczami? I dlaczego nawet wzmianka o Agarti wciąż budzi respekt wśród wtajemniczonych? Obejrzyj ten film do końca, a dowiesz się, czego nie mówi się na głos. Zanurz się w historii, w której starożytne siły, zaginione cywilizacje i potężni władcy zbiegają się w jednym punkcie, punkcie, o którym ludzkość powinna była zapomnieć. Ale desperacko szuka go ponownie. Agarti to nie tylko legenda, jest kluczem, być może do wszystkiego. Chodzi o podziemne miasto znane w mistycznych tekstach jako Agarti lub, jak się czasem mówi, Arta. Sanskryckie słowo Yetsamas Agarti oznacza niedostępny lub niewrażliwy. Oznacza to coś, co jest równie niedostępne zarówno dla zwykłych śmiertelników, jak i dla tych, którzy próbują wejść tam nieproszeni. Podobnie jak Szambala, Agarti rzekomo znajduje się gdzieś w nieprzeniknionych górach Tybetu. Tyle tylko, że o ile Szambala jest jasnym centrum Ziemi, Agarti wręcz przeciwnie, jest koncentracją ciemnych energii. Pomimo faktu, że Agarti jest zwykle nazywane miastem, według legend jest tak duże, że można je uznać za oddzielny kraj. Mistyczne źródła twierdzą, Agarti to podziemne królestwo, w którym żyją starożytni wtajemniczeni. Potajemnie kontrolują przebieg wydarzeń na świecie. Magowie ci są tak potężni, że niektórzy badacze uważają ich za prawdziwych władców ludzkości. Mroczni władcy z Agarti rzekomo zawsze pozostają w cieniu polityki, ale wszystkie nici globalnych procesów prowadzą do nich.
Według legend magiczny wpływ władców Agarti rozciąga się nie tylko na Ziemię, ale także na duszę całego Układu Słonecznego. Posiadają nie tylko niesamowite technologie, niedostępne dla współczesnych naukowców, ale także sposoby kontrolowania subtelnych energii przenikających do najgłębszych poziomów wszechświata. Mówi się, że w głębinach Agarti, ukrytych przed światem pod grubą warstwą ziemi i czasu, znaleźli schronienie potomkowie zaginionych cywilizacji Atlantydy i Lemurii. Ci, o których sądzono, że zginęli, w rzeczywistości udali się głębiej. Zabrali ze sobą starożytną wiedzę, niedostępną dla naszego świata, i kontynuowali swój rozwój w ciszy podziemnych świątyń. Ich szkoły nie są zwykłymi ośrodkami ezoterycznymi, lecz żywymi repozytoriami pierwotnej mądrości. Ich nauka to nie obliczenia i formuły, ale subtelne przenikanie się energii, materii i woli. Ich technologia to nie maszyny, ale rytuały kontrolowane przez świadomość, synteza ducha i substancji, o której współczesne umysły nawet nie śniły. Uważa się, że to właśnie w Agarti przechowywana jest pula genów ludzkości, starannie strzeżona rezerwa stworzona na wypadek wielkiego nieszczęścia. Jeśli Ziemię ponownie nawiedzi fala katastrofy, to właśnie z tych głębin może rozpocząć się nowy początek. Niektórzy badacze uważają, że legendy o Arce, o Wielkim Potopie, nie są fikcją, lecz zniekształconym odbiciem prawdziwych wydarzeń, kiedy to mieszkańcy Agarti wyszli z cienia, by ocalić resztki ludzkości i dać jej szansę na odrodzenie. Te starożytne wspomnienia, niczym mgliste odbicia innych epok, tysiąclecia później stały się podstawą mitów, religii i świętych tekstów. Nie tylko Stary Testament, ale dziesiątki starożytnych źródeł zachowują ślady tego, co kiedyś było. Czy w to wierzyć, czy nie, każdy decyduje sam. Jest jednak w tych opowieściach coś niewytłumaczalnego, nieuchwytnego, coś, co cicho szepcze z głębi. To się wydarzyło i to powróci. Podziemne miasto Agarti jest również nazywane krajem, ponieważ według niektórych raportów jego mieszkańcy poczynili niesamowite postępy w budownictwie. Mówi się, że podziemne tunele Agarti biegną pod każdym kontynentem.
Może to być przesada, jednak fakt, że takie systemy istniały w starożytnych miastach, potwierdza, że w legendach o Agarti może być znacznie więcej prawdy, niż się powszechnie uważa. Kiedy informacje o Szambali stały się już częścią kultury popularnej, tylko garstka wybranych osób wciąż wiedziała o Agarti. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku francuski okultysta i ezoteryk Joseph Alexandre Saint-Yves d'Alveydre, człowiek, o którym mówiono, że posiada wiedzę pochodzącą spoza zwykłego świata, po raz pierwszy opowiedział światu o tajemniczym, podziemnym królestwie o nazwie Agarti. Saint Ives utrzymywał, że wszechświat nie jest chaosem, ale doskonałym organizmem, w którym wszystko podlega starożytnemu prawu hierarchicznej syntezy. W tym ukrytym porządku znajduje się klucz do zrozumienia przeznaczenia ludzkości i to właśnie w Agarti, jak twierdził, przechowywane jest wszystko, co potrzebne do tego rozszyfrowania. Tam, w samym sercu ziemi, jest tak, jakby zebrano tam kroniki wszystkich czasów, od Złotego Wieku do wymazanych epok. Tam za granitowymi wrotami spoczywają kroniki zaginionych cywilizacji, o których współczesny człowiek nie wie i być może nie powinien wiedzieć. W głębi Agarti, jak głosi legenda, znajduje się biblioteka, której nie ma w żadnym zakątku planety. Na jej półkach znajdują się prawdziwe wersje wszystkich świętych pism, wszystkie magiczne traktaty, cała zakazana wiedza, jaka kiedykolwiek istniała na Ziemi. Wszystko, co znamy, to tylko blade, zniekształcone kopie, które przeszły przez wieki rządowej cenzury i religijnej kontroli. Ale najdziwniejszym i najbardziej przerażającym szczegółem jest to, że sama książka Saint Ivesa, w której po raz pierwszy ujawnił zasłonę nad Agarti, została zniszczona. On sam, jakby ogarnięty strachem lub wyrzutami sumienia, zniszczył cały nakład, posuwając się do niewiarygodnych wysiłków, aby wymazać własne słowa z powierzchni ziemi. Dlaczego? Nikt nie wie. Czy został do tego zmuszony? A może dowiedział się czegoś, co lepiej było przemilczeć? A jednak, jakimś cudem, jedna kopia przetrwała. Był on źródłem wszystkich późniejszych przedruków. Saint Ives napisał również, że najwięksi prorocy ludzkości otrzymali inicjację w sercu Agarti, ale żaden z nich nie miał prawa zabrać ani jednej linijki z jego sal. Wszystko, co mogli zrobić, to przekazać wiedzę ustnie swoim uczniom, jak szept ze świata, w którym żadne słowo nie należy do ciebie na zawsze.
Inni pisali o tajemniczym królestwie. Podróżnik Ferdynand Osendowski w swojej książce Bestie, ludzie i bogowie opisał to, co wielu uważało za odzwierciedlenie rzeczywistego kontaktu z tajną podziemną cywilizacją. Imię Agarti pojawia się również w pismach Heleny Roerich, poszukiwaczki prawdy i odkrywczyni Szambali. W jej pracach pojawiają się wzmianki o starożytnej sieci tuneli biegnących pod górami i łączących świat żywych ze światem ukrytej wiedzy. Ale nawet ona, która niejednokrotnie poruszała najbardziej zakazane tematy, zdawała się unikać mówienia o Agarti wprost. Zupełnie jakby wiedziała, że nie wszystkie sekrety powinny zostać wypowiedziane i nie wszystkie drzwi należy otwierać. Ciekawostka. W ukrytej opowieści o Mongołach wspomniano, że Czyngis-chan podróżował w góry Kunlun, gdzie spotkał ludzi żyjących w jaskiniach. Być może chodziło właśnie o Agarti. A jednak, jeśli Agarti jest tylko fikcją, dlaczego ekspedycje wciąż tam wyruszają? Dlaczego nawet dziś, w erze nauki i sceptycyzmu, rządzący wydają miliony na poszukiwanie czegoś, co według nich nie istnieje? Oczywiście coś tu jest nie tak. Zbyt wiele próbują ukryć. Zgodnie ze starożytnymi legendami, w sercu Agarti mieszka osoba zwana Królem Pokoju, tajemniczy władca z nieskończoną władzą nad ludzkością. Jego drugie imię to Książę Pokoju. Niektórzy uczeni z niepokojem zauważają, że obraz ten ma zbyt wiele wspólnego z szatanem. Ich imiona są takie same. I obaj, według mitów, mieszkają pod ziemią. Przypadek? A może zapomniana prawda, którą próbowali ukryć przez wieki? Nieograniczona moc, starożytna wiedza, dostęp do sił wykraczających poza pojmowanie zwykłego umysłu. To właśnie przyciąga do Agarti tych, którzy chcą zdominować świat. To dlatego dyktatorzy z przeszłości pragnęli się tam udać. Mówi się jednak, że żaden z nich nie osiągnął swojego celu, a niektórzy zniknęli bez śladu. Agarti pozostaje niedostępna, jakby sama ziemia strzegła swojej tajemnicy. I wygląda na to, że nie ma zamiaru nikomu jej wyjawić. Współczesne władze, podobnie jak wcześniej, robią co mogą, by utrzymać temat Agarti na pograniczu mitu i rzeczywistości. W oficjalnych źródłach milczenie, ironia, półprawdy. A za kulisami cisza pokryta kurzem tajnych archiwów. Ale wyprawy trwają. Tylko teraz, bez kamer, bez prasy, bez hałasu. W cieniu. Co o tym sądzisz?
Czy istnieje tajny rząd? Niewidzialny ośrodek władzy kierowany przez księcia pokoju, który kontroluje losy całych narodów z głębin, gdzie nie przenika światło? Napisz w komentarzach. Polub nas, jeśli interesują Cię mistyczne tajemnice i zapomniane sekrety. Subskrybuj kanał i nie przegap nowych filmów. Dziękuję bardzo za oglądanie. Powodzenia wszystkim.